Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj dalszy ciąg wybierania pestek dyń. I dzisiaj dla przykładu inny kombajn. Jego jeszcze na kanale nie było. Zapyta się może ktoś, dlaczego taki kombajn, a gdzie się podział ten, co poprzedni był, nie ten, co poprzednim e, widzieliście, to po prostu ma dużo roboty u siebie i nie jest w stanie pomóc wszystkim, nie? I dlatego trzeba się chwytać tych, co mogą pomóc. Ale tak w sumie i tak ciekawostka, żeby pokazać, jak ten kombajn wygląda w pracy. E, no, inny kombajn też. Mam wrażenie, że ma większą moc przerobową ten kombajn. Jakoś tak szybciej idzie. Eee, no ale z minusów takich, no to, że szybko idzie to raz, a dwa jest trochę węższy, węższe pole zbioru, że ten kolec jest, ten walec z kolcami jest trochę węższy, ale nie stanowi to problemu, tam grządki tak są pospychane tak jak są. Eee, i daje to radę przerobić. No rozrzutnika nie ma tych resztek, ale to też powiedzmy, że da się przeżyć, chociaż lepiej by było, wiadomo, że jakby lepiej to porozrzucane było. Do zbiornika teraz nie zajrzę, bo tam na drabince się wchodzi. Swoją drogą może i zajrzę.
I to jest ta działka, która w zeszłym roku była prawie w połowie zalana wodą. Ja siejąc te dynie bardzo ryzykowałem, że przecież może być powtórka z tamtego roku, co się okazało, nie było powtórki, na moje szczęście. I praktycznie w większości pola da się wjechać. Co prawda w tym dole, wiadomo, mniejsze są dynie, bo tam nawet wiosną nawozu tyle nie dosypałem, ile bym chciał. Ale to bardzo dobrze, bo tam, gdzie te nawozy są tak drogie i sypać je w takie miejsce, gdzie może ewentualnie wymoknąć, to bez sensu. Natomiast tu, gdzie się dało dojechać, to no dało to jakiś plon. Eee, <laughs> działka taka wadliwa, że jest podatna na zalewanie, ale drugi rok z rzędu udało mi się coś tam, powiedzmy, udało się. No po prostu udało mi się nie trafić ze zlewami w tym roku, tak? No jakbym miał jakiś, jakbym miał te dynie w zeszłym roku, to bym połowy pola nie zebrał. Ale to już mówiłem podczas siewu, że się nie nastawiam, lepiej się zaskoczyć niż się rozczarować, wiadomo. Co do plonu tu nie będę się wypowiadał, bo naprawdę patrząc na to z perspektywy kilku lat, dyń na polu może być dużo, ziarek mało i odwrotnie. Dopiero mówię, to po zbiornikach będzie można zweryfikować. Podobno do zbiornika, jak pełny jest zbiornik, wchodzi pięćset kilogramów pestek z suchej masy. Przy Simseku tamtym co był, to podobna objętość, tam też wchodzi z pięćset kilogramów, no ale z moich wyliczeń wyszło, że tam wychodzi około tak bez upychania na chama czterysta pięćdziesiąt kilogramów, a w tym zobaczymy. A, jaki ciągnik, bo tam to wiecie, John Deere, a tutaj Zetor Forterra sto piętnaście.
Jakby kogoś interesowało, to kombajn jest od e, firmy z Łukasza Popielewicza. Tak przy okazji, tylko nie żeby tam coś reklamować, tylko po prostu mówię, co tu jest. Wiecie co, tak praktycznie w większości przypadków konstrukcja tych kombajnów jest taka sama. Tu się tylko różni trochę ten e, e, podajnik do dyń. Bo jeszcze takie rolki są dodatkowo, które popychają te dynie, przez co nie ma takiej sytuacji jak w poprzednim kombajnie, że te dynie się blokowały. No to, to też jest na plus, jeżeli chodzi o ten kombajn. No i dobra, i tak będzie przebiegać te zbieranie na tej działce. Może mi się uda jeszcze tam w dole pokazać, jak to idzie, ale to później, bo na razie jeszcze ten wzgórek zbieramy. No i jeszcze wysypywanie też. A i co ciekawe, bo pożyczyłem inną przyczepę, bo moja przyczepa jest trochę, no sami widzieliście, co tam było i nie chciałem tu ryzykować. Mówię, tu nie ma gdzie tak stanąć, żeby było wyżej, niżej. I jest pronarka T sześćset pięćdziesiąt trzy, ukośnik dwa łamane na dwa. Też nastawkami, ale te nastawki nie wiem, czy są mniejsze, chyba nie, ale po prostu jakaś ta przyczepa jest skonstruowana, że jest ona dużo niższa. Panko. No to sypanko, pierwszy zbiornik. Z racji tego, że tam jest trochę teren torfowy, to też te zbiorniki nie do pełna są tak sypane. Na razie jest bardziej pełno, ale później raczej nie będzie.
No i jak na tą odmianę przystało, te białe pesteczki są, nie? Ale to na rustikal. W tym roku taka dziwna sytuacja jest. Ale dużo ich nie ma. Ogólnie ładne ziarka. Dogrywam ten fragment telefonem, bo kamera została w ciągniku. A nie było kiedy po to pójść, bo tutaj tak sytuacja wygląda, trzeba było widłami wyrzucać dynię. Ciężko się już to zbiera w tym samym dole, ale co się dało zebrać, to się zebrało, a resztę machnąć ręką na to. No niestety, jak coś jest, to i straty muszą być. W taki czy inny sposób. Wiadomo, zresztą się liczyłem z tym wszystkim, mówiłem od początku tutaj, odkąd posiałem dynię. I drugi zbiornik. Trochę czasu zeszło przy tym kawałku, ale już teraz zostały tylko dwa lepsze, jeżeli chodzi o teren, bo grzęsko przynajmniej nie będzie. No ten zbiornik to był tak dwie trzecie, powiedzmy, na oko. Tam zbiorniku i tak do końca nie wylatuje, ale to i do mnie taki zbiornik przyjechał, więc powiedzmy, że wyleciało to, co wleciało. No już jest taka szarówa trochę, ale widać jeszcze coś, nie? E, za stodołą robię. Takie tam dwadzieścia arów. Trochę zachwaszczone jest. Dobra, widzę, że działa. Będę musiał chwasty wyciągać. To też jest odmiana rustikal. To mówię, tutaj bardzo, bardzo dużo zachwaszczenia. Będę musiał coś innego posiać. Jakieś zboże. No wiadomo, jak zboże to jęczmień jary będzie, bo już zimego nie posieję. Eee, I później znowu, nie wiem, jakiś łubin, facelia. Nie, facelia nie, no łubin, żeby tutaj chwasty trochę spryskać. Rzepak, zboże. Ale tu dwadzieścia arów się kręcić. Nie chcę się kręcić z tym. Opryski, zobaczę, jak to wyjdzie. Coś się sunie, ale...
Oho. No dobra. No właśnie te zachwaszczenie. Tej dyni tu raczej nie weźmie. I to może powypadać. No niby pesteczki są, ale trochę więcej. No. Hmm. Nie, tutaj naprawdę nie powiem. Ładne dynie są. Gdyby nie zachwaszczenie, to, to wiadomo, super by było, ale powiem wam, że te zachwaszczenie to tak w zasadzie dobrą robotę zrobiło, bo w sierpniu jak były upały, to te ziele trochę ochroniło przed tymi upałami te dynie i nie tak gniją. To taki jest plus tego zachwaszczenia, że tam gdzie są chwasty, to nie ma gniłych. Przynajmniej u mnie, nie? Ale to różnie są, bo są sytuacje, że odwrotnie, że są czyste dynie i są ładne, niegniłe i też z chwastami i nie są gniłe, więc to nie jest żadna reguła. Spotkałem się z takimi i takimi. Pewnie przy tym Venus, co tam będą za jakiś czas, to nic nie będzie widać. No i lecimy w takich warunkach teraz. Jeszcze te dwa rządki do stodoły jesteśmy.
To już jest ostatnia działka z dynią. Odmiana Venus. Co mogę krótko o niej powiedzieć? To to, że dynie są mniejsze jak w Rustikalu, ale za to troszeczkę więcej pestek jest w samej dyni. Dyni jest dużo, ale są małe. Znaczy są i większe i mniejsze, ale tych mniejszych jest zdecydowanie więcej. To jest ta działka, na której w zeszłym roku miałem w Rustikalu tonę dwieście z hektara. No w tym roku tyle nie będzie, tony też nie, ale coś koło osiemset kilogramów powinno być. Jeżeli chodzi o te odmiany. Tu jesteśmy akurat na części pola słabszej. Z tej części są dynie zieleńsze, tam będą trochę żółte bardziej. No i tutaj pole jest długie, równe. Można szybciej jechać. Rządki są długie, nie trzeba sobie zawracać głowy tym, że no zaraz trzeba zawracać. Specjalnie wybrałem tę działkę jako na koniec, bo no wiecie, tam przy tym bagnie w nocy robić jeszcze jakby uprząc traktor, to już w ogóle szukać szczęścia nie wiadomo gdzie. Trochę ciemno tu jest. Mało co widać.
W nocy to taka średnia robota. Ale już niedużo zostało. Zostało jeszcze tam cztery rządki, tutaj dwa. Z tym co jedziemy to trzy. Jeszcze z godzinka i będzie wybrane. No i z tej strony pola już przejechaliśmy kawałek. Dynie są trochę bardziej żółte. Nie wiem, czy to będzie widać. Ale to jest jeszcze robota. Jak pole jest czyste, nie ma łęci, ee, nie ma chwastów, no to ja nic nie muszę robić. Jak dynie są zdrowe, nie gniłe, to kolce zbierają wszystko dokładnie. Praktycznie nawet nie trzeba by jeździć, ale to wiecie, tak się jeździ, żeby tak obserwować trochę też, co się dzieje. Natomiast mechanizacja dąży do tego, żeby właśnie przy tym nie być.